Wszystko zależy od tego, ile inwestujesz. Niektórym się wydaje, że ważne, żeby zainwestować jak najmniej i jak najwięcej z tego dostać. Pamiętaj, z pustego ani Salomon nie naleje. Mając dwa lokale w bardzo dobrej lokalizacji, to pamiętaj, łatwiej się pożegnać z jednym, jeżeli chcesz, jak to się mówi, zrobić szybszy ruch, aczkolwiek to i tak będziesz dopiero decydował, tak jak mówiliśmy, po tych trzech latach, no bo nie wcześniej.
Tak. Tak.
Jest tylko jedna rzecz, musisz mieć swoją strategię od początku przyjętą, że ty chcesz troszeczkę wyprzedzić czas.
Witam wszystkich serdecznie, z tej strony Wojtek, ojciec.
Andrzej i syn.
Kolejny odcinek fakty, fakty oraz liczby, z tego co jesteśmy znani, dlatego dzisiaj odcinek dedykowany dokładnie, praktyczny przykład inwestora tak naprawdę, który odebrał miesiąc temu kolejny lokal albo kolejne lokale tak naprawdę i chcę Wam dzisiaj przedstawić, co była najważniejsza decyzja, jak rozpoczął, ale też dzisiaj po trzech latach, jak odbiera lokal, jakie są z tego efekty.
No praktycznie trzy i pół roku to trwało, ale trzeba powiedzieć tak, że, jak ktoś, że pierwsza podstawowa sprawa to to, że klient zasiał dwa lokale. To, co zawsze mówimy, że lepiej zasiać dwa lokale, no bo wtedy jest oczywiście łatwiejsza decyzja. Jeden mogę odsprzedać, bo mam drugi, a drugi wynajmuję. Tak to było też tutaj w tym przykładzie. Po prostu chodzi o to, że mając payment plan sześćdziesiąt czterdzieści, ten standardowy, który w zasadzie w Dubaju obowiązuje, on skorzystał z dwóch lokali, bo mówi tak, jeżeli sześćdziesiąt i sześćdziesiąt, to praktycznie jest to nie sto procent, a sto dwadzieścia procent, ale te dwadzieścia jestem jeszcze w stanie przeskoczyć z własnych środków po to, żeby zaspokoić te sześćdziesiąt procent, które przez te trzy i pół roku praktycznie jest płacone do dewelopera, natomiast tą końcową ratę to będę finansował kredytem. Od samego początku było takie założenie.
Tak.
I teraz tak, jeden z tych lokali poszedł od razu, jeżeli chodzi o to, no bo pod wynajem.
Tak.
Ponieważ to off-plan, no to średnia R O I z tego wynajmu,
E, no nie średnia, tylko aktualna, faktyczna jest dwanaście procent.
tak.
dwanaście procent net po wszystkich odciągnięciu wszystkich serwis charge, wszystkich kosztów, dwanaście procent mu zostaje. Długoterminowy, rok z góry zapłacony.
Czyli jeden lokal dwanaście procent to jest to, co chciał. I oczywiście teraz tak, przychody z tego lokalu finansują ratę kredytową.
Kredytową, tak. No bo, bo rata kredytowa tak, miał plan spłaty sześćdziesiąt czterdzieści, ale wiemy, że z nami możesz wziąć maksymalnie sześćdziesiąt pięć procent, czyli wziął maksymalną kwotę sześćdziesiąt pięć, czyli czterdzieści zaspokoił te mieszkanie, a dwadzieścia pięć procent miał, żeby zainwestować tak naprawdę już w drugi lokal.
Rata kredytowa,
To zaraz dojdziemy, ale pierw liczby z tego kredytu. Czyli tak, kredyt, teraz koszt kredytu ma siedem tysięcy miesięcznie, czyli rocznie mamy osiemdziesiąt pięć tysięcy. Z wynajmu ma dwieście tysięcy, czyli jak zrobimy koszt kredytu osiemdziesiąt pięć tysięcy minus service charge, bo tu akurat jest piętnaście tysięcy rocznie, czyli mamy dokładnie sto tysięcy. dwieście tysięcy wynajmuje, czyli sto tysięcy cash flow netto mu zostaje w kieszeni. No bo ma rok z góry zapłacony, czyli też rok z góry ma cash w kieszeni.
Ważne jest to, że w te pieniądze, które dostajesz na kredyt, te sześćdziesiąt pięć procent, czterdzieści procent, które idzie do tego dewelopera, gdzie masz odbiór lokalu, tak?
Tak.
I teraz chodzi tylko o jedną rzecz, że te dwadzieścia pięć procent idzie już na drugiej, do drugiego dewelopera, na ten lokal drugi, czyli nie na nowy projekt.
Tak. Na nowy projekt. Na nowy projekt, bo tu akurat było tak, że on chciał zakupić albo zakupił nowy projekt i te dwadzieścia pięć procent, który dostał na rzutku, to było więcej na kredyt, mógł zasiać właśnie w nieruchomość off-plan. Czyli masz jeden gotowy lokal, który spłacasz, a drugi bank ci daje na co? Na kolejny projekt off-planowy.
Tylko i wyłącznie. Nie może być to przekazane na Twoje konto, tylko na program, który już możesz mieć wcześniej zasiany, albo dopiero w tym momencie chcesz, jak to się mówi, dokładnie, y, kupujesz.
Tak. Zakupujesz.
Jeżeli chodzi o off-plan, czy też może być to oczywiście, e, lo-, lokal gotowy, ale to jest tylko cała kwota te dwadzieścia pięć procent.
Tak.
Ważne, żebyście wiedzieli, że, e, cała zaleta polega na tym, że jeżeli właśnie kupujesz, czy też siejesz dwa lokale, to co mówimy, to sobie skracasz czas, bo jednak ten cały proces, to co mówimy zawsze trzy i pół roku trwa. Jeżeli ty po trzech i pół lata po prostu mówisz tak, ok, doświadczyłem, wiem, pasuje mi to i mam ten jeden lokal, to teraz zrobię kolejny krok, to też jest strategia, żebyście nie myśleli, że mówimy nie, to jest twoja indywidualna sprawa, ale jeżeli znasz ten rynek tutaj i znasz to, co się dzieje na tym rynku, to powinieneś się nauczyć jednej rzeczy, że dwa lokale zasiane, trzy, a nawet cztery, bo przecież takich mamy inwestorów. Chodzi tylko o to, że skracasz sobie czas, trzy i pół roku, jeżeli masz dwa lokale, to by to trwało siedem lat. Natomiast jeżeli robisz to za jednym uderzeniem, no to masz oczywiście trzy i pół roku i satysfakcję, że jeden, powiedzmy, sprzedałeś, tak było w tym przykładzie, natomiast drugi jest wynajęty. Ale sprzedał po to, żeby mieć cash flow i tak naprawdę przejść tam, gdzie jest jeszcze większa dynamika, bo dokładnie on przeszedł koło kasyna.
Kasyna, dokładnie.
Także pamiętajcie o jednej rzeczy, że zaleta inwestowania w Dubaju polega na tym, że jak jest dobrze, a dobrze to jest tak, kiedy jest transparentnie, bo przecież tutaj w Dubaju wszystko jest dokładnie transparentnie napisane, każda jedna transakcja, która się odbywa w tym lokalu, w tym budynku, w którym ty kupiłeś, to masz ją, y, możliwość sprawdzenia, bo wchodzisz w aplikację i w zasadzie każda transakcja jest pokazana, tyle że nie ma wy-, y, no, wyświetlonego nazwiska.
Tak.
Ale informacja o tym, za ile został ten lokal sprzedany albo za ile został wynajęty, to masz wszystko czarno na białym i tutaj nie potrzebujesz kogoś, kto cię po prostu będzie wprowadzał w błąd na zasadzie takiej, że można mieć tyle czynszu, chociaż miałbyś możliwość taką. Pamiętaj tylko jedną rzecz, że jest bardzo ważna sprawa tutaj w Dubaju, że jeżeli wynajmujesz pierwszy raz mieszkanie, to wtedy trzeba się bardzo mocno zastanowić, żeby nie, jak to się mówi, tej sprawy nie zepsuć, to znaczy nie zepsuć, Nie wolno ci za nisko wynająć, bo jeżeli wynajmiesz za nisko, to w następnym roku już tego nie naskoczysz. Pierwszy czynsz, który masz, jeżeli chodzi o lokal i jeżeli chodzi o wynajem, to jest najważniejsza sprawa, bo ty możesz pierwszy czynsz mieć nawet i o trzydzieści procent wyższy, jak wszyscy sąsiedzi i nikt ci nic nie zrobi. Natomiast w drugim roku, jakbyś chciał podnieść o dziesięć procent, to i tak już jest za dużo i każdy najemca z tobą wygra i je-, nie jesteś w stanie, jak to się mówi, wtedy wyrównać, czy też dorównać do tych, którzy mają po prostu wyższy czynsz. Dlatego bardzo ważna sprawa to jest to, żeby na samym początku nie zawalić, tylko dokładnie wynająć odpowiedniej wysokości. A po to masz tą informację z aplikacji, żeby z tego skorzystać. No i oczywiście nas, którzy w tym, jak to się mówi, siedzą i w zasadzie w tym budynku, w którym ty masz, ponieważ od inwestorów dla inwestorów to jest to, że inwestujemy w tym samym budynku, czyli masz te wyniki, które są podane w zasadzie przez nas konkretnie z przykładów praktycznych.
Tak, i co jest też ważne, na ostatnich zjazdach właśnie tych trzechdniowych, które organiz-, organizujemy, właśnie pokazywaliśmy, że jeżeli tu jest tak naprawdę zaleta transparentność, że każda transakcja jest zapisana, ale też każdy wynajem. I dzięki Bogu temu ludzie dzisiaj realizują, że warto właśnie zasiać nawet w tym samym projekcie dwa, trzy lokale, mogą być nawet różne. Teraz na ostatnim zjeździe było to samo. Kupił one bedroom, two bedroom i three bedroom. Trzy różne, z prostej przyczyny, bo on zobaczył i on nie wie do końca, co za trzy lata będzie i który będzie najlepszy miał R O I.
Tak.
Tak. Ale on powiedział jedną rzecz, ja chcę właśnie zdywersyfikować w tym samym projekcie trzy różne lokale, tylko żeby potem mieć właśnie dogodność albo luksus, że przez aplikację sprawdzę, który dzisiaj jest za ile wynajmowany albo w którym miał najlepszą sprzedaż. I dlatego też to dzisiaj widzimy, że dzięki tego, że robimy te zjazdy i edukujemy tak naprawdę inwestorów, pokazujemy, że możesz mieć większą transparentność i przez to przewagę. To jest Dubaj.
No i, i oczywiście najważniejszą rzeczą jest to, że przykłady praktyczne, które mamy właśnie, jeżeli chodzi o inwestorów, to pamiętajcie, że jedna szkoła jest znowu taka, że nie wszystkie jajka, jak to się mówi, do jednego koszyka. I ktoś mówi tak, ok, ja nie będę inwestował trzech, trzech, w trzy lokale w jednym budynku. Jeżeli, pamiętaj, to jest atrakcyjna lokalizacja, to nie rozumiem, dlaczego, jak to się mówi, masz się cofać do tej strategii, która mówi nie wszystko. No nie wszystko to znaczy, że trzy, jeżeli będziesz miał sześć, to nie będzie wszystko, ale prawda jest tego typu, że jeżeli masz dobry payment plan, czyli ten plan spłaty przez ten okres budowy i masz ba-, bardzo dobrą lokalizację i dobrego dewelopera, to dlaczego miałbyś u tego bardzo dobrego dewelopera w bardzo dobrej de-, lokalizacji kupić tylko jeden lokal i szukać następnych, skoro tutaj masz, jak to się podane wszystko na tacy. I teraz właśnie tak jak powiedziałeś, jeżeli masz raz, dwa, trzy lokale, to samo przeżywaliśmy tutaj w Dubai Hills.
Tak? To dokładnie ten sam film.
Tam była sytuacja, że klient miał...
Tam była ta sama sytuacja, trzy dokładnie lokale, tylko że on miał one bedroom, two bedroom i two plus study. I tam był ten sam film. One bedroom od razu sprzedał, osiemdziesiąt procent zysku przez trzy lata. Drugi two bedroom wynajął, on akurat miał trzynaście procent R O I net.
I teraz trzeci lokal two plus Study zostawił. Dlaczego? Bo zobaczył na aplikacji, że nie ma drugiego, nie ma już drugiego lokalu na sprzedaż i on jest jedyny i teraz czeka. I tylko dostaje co tydzień nowe zapytania z nową ofertą i on tylko mówi, siedzę i podnoszę cenę, bo widzę, że coraz więcej klientów się zgłasza, bo tylko ja jestem jedyny, który ma dokładnie ten lokal. Najbardziej pożądany.
Dlatego właśnie dokładnie to jest to, co powiedziałeś. Najbardziej pożądany to jest ten two bedroom S. Dubaj się zmienia. Pamiętajcie o jednej rzeczy, że jeżeli chodzi o rynek nieruchomości, to nam się wydaje, że najlepiej to jest studio, bo jeżeli mam tych studiów, jak to się mówi, więcej, to wtedy oczywiście ta stopa zwrotu i tak dalej. Wzorując się oczywiście na tym, co było w Polsce, my bardzo często mamy, jak to się mówi, no niestety te rzeczy, że szukamy przyzwyczajeń i prawda jest tego typu, idziemy przyzwyczajenia. Rynek, jeżeli jesteś na rynku za granicą, to pamiętaj, orientuj się do tego, co się dzieje tutaj dokładnie na miejscu. I teraz tak, jeżeli zobaczysz tylko całą listę lokali, które są wystawione do sprzedaży, powiedzmy nowy budynek się oddaje, to one bedroom, czyli te dwupokojowe, ta lista jest bardzo długa. Jeżeli zobaczysz two bedroom, to jest ona co najmniej połowę krótsza, a w zasadzie dwie trzecie krótsza. A jak już zobaczysz two bedroom plus S albo trzy bedroom, to ta lista jest dokładnie taka. I teraz musisz wziąć pod uwagę tylko jedną rzecz. Wszystko zależy od tego, ile inwestujesz. Niektórym się wydaje, że ważne, żeby zainwestować jak najmniej i jak najwięcej z tego dostać. Pamiętaj, z pustego ani Salomon nie naleje, dlatego jest jedna rzecz. Jeżeli chcesz inwestować, to musisz wziąć pod uwagę jedną rzecz. Jest off-planie, masz to, że masz jedną część, którą płacisz do dewelopera przez ten okres budowy i tak jak mówimy, średnio to jest około powiedzmy sześćdziesiąt procent. Tak. Natomiast te czterdzieści procent powinieneś sobie odważnie wziąć pod uwagę, że to mogę finansować tutaj łatwym kredytem w Dubaju i korzystasz z naszych partnerów, z których my korzystamy i pamiętaj, ta droga jest, jak to się mówi, otwarta, utarta i ty tylko wchodzisz i pamiętaj, że do sześćdziesiątego piątego roku życia możesz mieć kredyt albo dwadzieścia pięć, jeżeli ktoś jest oczywiście młodszy, maksymalnie. Także tą kwotę, te czterdzieści procent warto wziąć pod uwagę, że będzie finansowana, wtedy możesz się przymierzyć do dwóch lokali. Mając dwa lokale w bardzo dobrej lokalizacji, to pamiętaj, łatwiej się pożegnać z jednym, jeżeli chcesz, jak to się mówi, zrobić szybszy ruch, aczkolwiek to i tak będziesz dopiero decydował, tak jak mówiliśmy, po tych trzech latach, no bo nie wcześniej.
Tak. Tak.
Jest tylko jedna rzecz, musisz mieć swoją strategię od początku przyjętą, że ty chcesz troszeczkę wyprzedzić czas, czyli nie te trzy i pół roku i jedne zgarnąć, nauczyć się i wchodzić drugie trzy i pół roku, to jest siedem. Tylko chcesz zrobić, jak to się mówi tak, na te trzy i pół roku powiedzmy dwie transakcje, wtedy masz o połowę krócej i oczywiście więcej pieniędzy.
I dodam jeszcze jedną rzecz, na, na naszych zjazdach trzydniowych właśnie w Dubaju też pokazujemy, jak się ceny zmieniają rok po, rok przed, rok po rozpoczęciu budowy, dwa lata i przed oddaniem. To jest po prostu fenomen <clears throat> i dlatego też ludzie rozumieją, dlaczego zostałem z nami do końca i nawet po oddaniu czekałem jeszcze, bo wtedy ceny już całkiem idą do góry, ale to mówię, jeżeli ktoś jest zainteresowany takim zjazdem trzydniowym, Znowu w przyszłym miesiącu robimy taki zjazd, pod spodem macie link, gdzie możecie zapisać trzy dni pełne wiedzy, faktów i liczby. To jest to, co ludzie nam zawsze powtarzają po pierwszym dniu już. Wy macie naprawdę wszystkie liczby, wszystkie Excele wasze się zgadzają. Dokładnie, no bo my tak podchodzimy do tego. Musimy mieć nie tylko lokalizację, nie, ty-, nie tylko dewelopera, ale wszystko też wokół tego. Coś mamy siedem punktów i jak dopiero te siedem punktów jest odhaczony, Excel się zgadza, wtedy mówimy, dobra, to naprawdę jest inwestycja, gdzie można zasiać kilka lokali w tym samym, e, projekcie.
Ważne jest tylko to, żebyście wiedzieli, że jeżeli te, e, organizujemy co miesiąc takie trzydniowe zjazdy i pamiętajcie, że na tych zjazdach to przede wszystkim masz tak, kontakt z ludźmi, którzy już kupili, kontakt z ludźmi, którzy się zastanawiają i kontakt z ludźmi, którzy konkretnie kupują. Także najważniejszą rzeczą jest otoczenie, zmiana otoczenia, bo to jest wtedy zmiana myślenia. I najważniejszą rzeczą jest to, żebyś poznał ten rynek na miejscu, bo jeżeli masz jakiekolwiek wątpliwości, to pamiętaj, siadaj w samolot, przylatuj, trzy dni, jak to się mówi, praktyki i na pewno Ci się bardzo, bardzo, bardzo dużo wyjaśni. Zresztą o tym mówią nasi e, uczestnicy. Tu możesz posłuchać również opinię uczestników, ale jeżeli jesteś zainteresowany, na, na dole jest link, to możesz się zapisać na takie, na taki zjazd, który się odbywa w Dubaju, powtarzam, z nami co miesiąc.
Dokładnie, także pod spodem macie linka, zapiszcie się, jeżeli chcecie przyjechać i naprawdę doświadczyć sami taki zjazd trzydniowy od inwestorów dla inwestorów. Widzimy się w następnym odcinku albo też w poniedziałek na webinarze. Z tej strony Wojtek, ojciec.
Andrzej i syn.